Hallo, meine Freunde! Ostatnio napisała do mnie Marysia, pytając, jaka jest różnica między słowami teilen i mitteilen. Oba słowa dotyczą dzielenia się i pewnie dlatego słowa te są często mylone i budzą sporo wątpliwości. Dlatego ich werde euch heute mitteilen, czyli podzielę się dzisiaj z wami wiedzą, kiedy dzielić to jest teilen, a kiedy powinniśmy używać mitteilen. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedź. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a na tym kanale w każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. Zacznijmy od słowa teilen, które możemy przetłumaczyć na dzielić się czymś z kimś, czyli innymi słowy teilen oznacza jemandem ein Teil von etwas geben, czyli komuś dać część czegoś. A najlepiej dzielić się na przykład z osobami, które lubimy. I kiedy zrobilibyśmy pizzę, moglibyśmy wówczas powiedzieć przyjaciołom ich teile gerne meine Pizza mit euch, czyli podzielę się chętnie moją pizzą z wami. Ich teile gerne meine Pizza mit euch. Słowa teilen użyjemy też, kiedy mieszkamy w jednym mieszkaniu z innymi współmieszkańcami, czyli innymi słowy dzielimy się wspólnie mieszkaniem. Wir teilen eine Wohnung mit Mitbewohnern, czyli dzielimy mieszkanie ze współmieszkańcami. Wir teilen eine Wohnung mit Mitbewohnern. W takiej sytuacji są bardzo często na przykład studenci. Als ich studiert habe, habe ich eine Wohnung mit zwei Studenten geteilt, czyli kiedy ja studiowałem, dzieliłem jedno mieszkanie z dwoma innymi studentami. Als ich studiert habe, habe ich eine Wohnung mit zwei Studenten geteilt. Słowo teilen oznacza jednak nie tylko dzielić, ale też podzielać, na przykład poglądy. Wir teilen dieselbe Meinung, czyli podzielamy to samo zdanie. Wir teilen dieselbe Meinung. A jeżeli jakieś wideo wyda Wam się fajne, przydatne lub pomocne, możecie podzielić się nim na mediach społecznościowych. I tutaj również użyjemy słowa teilen. Wenn euch dieses Video gefällt, teilt es bitte mit Freunden auf Facebook, czyli jeżeli Wam to wideo się podoba, podzielcie się nim proszę z przyjaciółmi na Facebooku. Wenn euch dieses Video gefällt, teilt es bitte mit Freunden auf Facebook. To naprawdę bardzo pomaga rozwijać się temu kanałowi. Przejdźmy teraz do słowa Mitteilen. Mitteilen oczywiście również oznacza dzielić się, ale uwaga, oznacza dzielić się jakąś informacją. Czyli innymi słowy, jemanden von etwas Wichtiges informieren, czyli poinformować kogoś o czymś ważnym. Na przykład, wir können unsere Absichten, Neuigkeiten und Geheimnisse mitteilen, czyli możemy podzielić się naszymi lub poinformować o naszych zamiarach, nowinkach czy też tajemnicach. Wir können unsere Absichten, Neuigkeiten und Geheimnisse mitteilen. I to nasze słowo mitteilen dotyczące dzielenia się informacją pojawia się bardzo często na przykład w języku oficjalnym, gdzie tłumaczymy je jako zakomunikować coś komuś. Na przykład der Manager hat seine Entscheidung den Mitarbeitern mitgeteilt, czyli menadżer zakomunikował o swojej decyzji swoim pracownikom. Der Manager hat seine Entscheidung den Mitarbeitern mitgeteilt. Mitteilen, czyli tak właśnie oficjalnie komunikować, możemy per e-mail, czyli e-mailem, telefonisch, telefonicznie lub też brieflich, czyli listownie. Na przykład wir werden Ihnen Einzelheiten brieflich mitteilen, czyli poinformujemy pana lub panią o szczegółach listownie. Wir werden Ihnen Einzelheiten brieflich mitteilen. A jak komunikujemy o czymś listownie, to będzie to eine schriftliche Mitteilung, czyli komunikat pisemny. Eine schriftliche Mitteilung. No bo słowo Mitteilung to jest właśnie komunikat lub też informacja. Na przykład czasami wir können eine vertrauliche Mitteilung bekommen, czyli możemy otrzymać poufną informację. Wir können eine vertrauliche Mitteilung bekommen. W porządku, moi drodzy, nauka języka powinna opierać się przede wszystkim na praktyce. Dlatego teraz zadanie dla Was. Którego słowa mitteilen czy teilen użylibyście w następującym zdaniu? Die Kinder haben sich Süßigkeiten, czyli dzieci podzieliły się słodyczami. Die Kinder haben sich Süßigkeiten. Poprawne odpowiedzi zapiszcie w komentarzach, to je dla Was sprawdzimy. W porządku, czas na podsumowanie. W dzisiejszym odcinku omówiliśmy sobie słowa teilen i mitteilen. Teilen oznacza dzielić się z kimś czymś poprzez danie mu kawałka tego czegoś. Teilen będzie oznaczało też podzielać czyjąś opinię, a także udostępniać coś na social mediach, czyli podzielić się czymś na social mediach. Mitteilen natomiast oznacza podzielić się z kimś ważną informacją, zakomunikować komuś coś lub też poinformować kogoś o czymś.
Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, udostępnij je, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Pomaga nam to rozwijać ten kanał. Jeżeli chcesz dostawać darmowe materiały i lekcje języka, wejdź na stronę zapytajpoliglote.pl i zostaw tam swój mail. Dziękuję. Teile und herrsche. Dziel i rządź.